Wypełnić posłannictwo głoszenia. Nauczanie domowe, 17 lipca. List do Kolosan, rozdział 1, wersety od 24 do 28. Bracia, teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swej strony dopełniam niedostatki udręk Chrystusa w moim ciele dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. Jego sługą stałem się z powodu zleconego mi wobec was Bożego włodarstwa. Mam wypełnić posłannictwo głoszenia Słowa Bożego. Tajemnica ta, ukryta od wieków i pokoleń, została teraz objawiona Jego świętym, którym Bóg zechciał oznajmić, jakie jest bogactwo chwały tej tajemnicy pośród pogan. Jest nią Chrystus pośród was, nadzieja chwały. Jego to głosimy, upominając każdego człowieka i ucząc każdego człowieka z całą mądrością, aby każdego człowieka przedstawić jako doskonałego w Chrystusie. Paweł ma świadomość zadania, jakie otrzymał. Jest to głoszenie Słowa Bożego. I właściwie tu skupia się prorocze posłanie całego ludu Bożego. To zadanie jest obowiązkiem i przywilejem wszystkich wierzących. Głosić Słowo Boże. To jest nasze zadanie jako Kościoła. Dlatego mówimy, że Kościół jest ludem proroczym, prorockim, że jesteśmy prorokami Boga. Właśnie wtedy, kiedy głosimy Słowo Boże. Jeżeli go nie głosimy, niszczymy w sobie powołanie. Zakopujemy talent. Sprzeniewierzamy się temu, do czego zostaliśmy powołani. A Bóg chce, żeby Jego lud jaśniał tą właśnie posługą, aby ta posługa była w całym ludzie w cudowny sposób wypełniona. Dlatego nam daje Ducha Świętego, dlatego daje Ducha Mocy, dlatego budzi w naszym sercu to pragnienie, aby każdy człowiek został przyprowadzony do Boga. O tym wspomina Paweł, aby każdego człowieka pokazać jako doskonałego w Chrystusie. Ale stanie się to wtedy, kiedy ten człowiek zostanie przyprowadzony do Chrystusa, kiedy temu człowiekowi ogłosimy Chrystusa. Dlatego dzisiaj to powiedział do nas. Głosimy upomnienie każdemu człowiekowi, ucząc każdego człowieka z całą mądrością, jaką Bóg nam zostawił.
Ta prorocza funkcja to nie jest coś dodatkowego, wyjątkowego, ekskluzywnego, że niektórzy to mają robić. Nie, to ma być ciągłe głoszenie każdemu człowiekowi. To jest nasze zadanie, twoje i moje. I Paweł pokazuje to w takim pięknym obrazie, że była to tajemnica ukryta od wieków, a teraz została objawiona. Nadzieją chwały jest pośród pogan Chrystus. To jest ta tajemnica, którą nam Bóg pokazał, którą my przyjęliśmy i teraz tą tajemnicą ty masz się dzielić, aby każdego człowieka przedstawić jako doskonałego w Chrystusie. Zadanie dla ciebie na dziś. Porozmawiaj z rodziną o nadziei, jaką pokładasz w Jezusie. Niech w tym proroczym działaniu, w tym głoszeniu, dzieleniu się, w tym świadectwie błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.